Patryk, rozmawiamy po zremisowanym bezbramkowo meczu z Chrobrym Głogów i nie wiem, najlepiej będzie to podsumować w ten sposób: jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Oczywiście myślę, że trzeba szanować ten remis, bo mimo tego, że wydaje mi się, że mieliśmy taką optyczną przewagę, dużo, dużo, dużo mieliśmy posiadanie piłki, natomiast mało z tego kreowaliśmy. Ciężko, ciężko było to przełożyć na jakieś super sytuacje, natomiast Chrobry miał naprawdę dwie fajne sytuacje, gdzie, gdzie Krzysiek popisał się naprawdę bardzo dobrymi interwencjami. Także myślę, że, że, że ten remis mógł być, mógł być powiedzmy zasłużony, no nie? Tak, takie jest moje zdanie.
Właśnie czegoś takiego się spodziewaliście, że Chrobry przez zdecydowaną większość meczu będzie zamknięty na swojej połowie i takim długim podaniem będzie starał się przenieść ciężar gry na naszą część?
Tak, właśnie przez cały tydzień właśnie trenowaliśmy atak pozycyjny, bo, bo trenerzy przeanalizowali to, że Chrobry raczej cofnie się i, i będzie miał zagęszczoną obronę, będą się bronić na swojej połowie i właśnie przez tydzień trenowaliśmy atak pozycyjny i też byliśmy przygotowani na to, że raczej będą, będą chcieli grać długą piłką. Więc tak naprawdę nasz sztab trafił sto procent z tym, co, co Chrobry chciał pokazać i byliśmy gotowi tak naprawdę na wszystko. Też wiedzieliśmy, że Chrobry też słynie ze stałych fragmentów gry, że, że liczy na nie. Także ten również prze-, przetrenowaliśmy. No i wynik jest tego, że, że nie straciliśmy żadnej bramki. Także tutaj na plus.
No i jest to trzeci mecz z rzędu z czystym kontem, co dla ciebie, dla obrońcy grającego, uwielbiającego grać do przodu, ale mimo wszystko obrońcy, też jest to wartość jakaś dodana.
Oczywiście, natomiast zero z tyłu nie bierze się z tego, że, że my tylko obrońcy i bramkarz pracujemy na to. Pracuje na to cała drużyna i naprawdę szacunek dla, dla naszej całej ekipy, że utrzymaliśmy to zero z tyłu. Jest to kolejny mecz, także to naprawdę, naprawdę napawa optymizmem. No teraz trzeba przełożyć, żeby więcej kreować sytuacji i przełożyć to na bramki. Także myślę, że z taką grą, z takim bronieniem, że będziemy bronić na zero z tyłu, to, to naprawdę możemy myśleć o czymś więcej.
A czego twoim zdaniem dzisiaj zabrakło, żeby tych sytuacji było więcej, no i którąś z nich wtedy zamienić na bramkę?
No moim zdaniem dochodziliśmy w sumie, często byliśmy w polu karnym przeciwnika i jakby ten atak pozycyjny nieźle wyglądał, natomiast brakowało trochę konkretów w tym ostatnim podaniu, być może kluczowym, czy, czy może więcej jakości przy uderzeniach. Także myślę, że, że teraz będziemy mieli parę tygodni na to, żeby, żeby to mocno przetrenować, bo tak jak mówię, przy polu karnym przeciwnika byliśmy często, natomiast mało z tego wynikało. Bodajże jedna sytuacja Tomka, która, która zakończyła się strzałem w poprzeczkę. No musi być tego więcej, jeżeli, jeżeli przez cały mecz tak naprawdę posiadamy piłkę, to musimy troszkę więcej kreować sobie tych okazji, no nie?
No właśnie, powiedziałeś, że kilka tygodni, dokładnie następny mecz za trzy tygodnie, czyli będzie czas, żeby spokojnie popracować i wrócić na zwycięską ścieżkę.
Oczywiście, no musimy utrzymać te, to co mówiłem, tą, tą grę w obronie, żeby była taka sama za trzy tygodnie, a teraz będziemy mieli czas na to, żeby, żeby przepracować to mocno, żeby grać na jeszcze wyższej intensywności, żeby tworzyć więcej sytuacji. Także myślę, że te trzy tygodnie będą, będą bardzo mocne.